Cześć, tutaj mamy stół okrągły o średnicy stu centymetrów i krzesła takie z krzyżem na oparciu. Blat stołu to jest dąb kraft złoty, siedziska, na opa-, y, siedziska krzeseł to jest dąb kraft złoty, podstawa stołu i skrzynia stołu oraz podstawa krzeseł to jest drewno bukowe pomalowane na czarno. Zestaw dla czterech osób, bo stoły o średnicy stu centymetrów nadają się dla czterech osób. Jednak stół ma opcję rozłożenia do stu trzydziestu centymetrów. Wtedy zmieści się sześć krzeseł, jednak nie będzie to takie super komfortowe, ale jakby to było potrzebne, jest taka opcja. Zalecałbym korzystać z tego zestawu właśnie w opcji złożonej i rozkładać tylko, jeśli jest taka potrzeba. Producent stołu informuje nas, że można trzymać wkładkę stołu pod blatem, czyli tam jest taka półka, że ona się tam mieści, można ją tam trzymać. Ale w teorii można, jednak moim zdaniem nie warto, gdyż ta wkładka wystaje nam za blat, robi dodatkowe takie ostre krawędzie. Wygląda to ni-, nijak, więc moim zdaniem wkładkę wyciągamy, chowamy gdzieś za szafę, a stół sobie stoi nierozłożony i tylko w razie potrzeby wyciągamy wkładkę. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda z wkładką pod blatem. Tak to wygląda, jeśli wkładka jest pod blatem. Można? No można, ale czy warto? Odpowiedzcie sobie sami. Możecie tam trzymać, nie musicie. Ja Wam tylko radzę, że lepiej moim zdaniem trzymać ją poza stołem, a poza tym stół jest całkiem fajnie oklejony A B S-em z kraftem i si-, krzesła też siedziskami kraft. Tak wygląda zestaw z rozłożonym blatem, jak dodamy sobie wkładkę. Teraz zobaczcie ten sam stół z sześcioma krzesłami. Stół już jest rozłożony, czyli jest taki owalny. Sześć osób się zmieści, jednak jeśli nie ma wielu rzeczy na stole. Gdyby ten stół miał być jakoś obficie zastawiony, to byłoby ciasno, więc zależy, do czego potrzebujecie. Jeśli do jakichś rozmów, czy kawy, herbaty, jak najbardziej. Obiady rodzinne może być ciężko.